Jeżeli szukasz trzypokojowego mieszkania z dużym balkonem o bardzo funkcjonalnym rozkładzie, to mam coś dla Ciebie. Zapraszam do kontaktu. Artur Mlynarski, Lockum Nieruchomości. Chcesz mądrze zainwestować swoje pieniądze? To mieszkanie jest w świetnej cenie. A dodatkowo zielona okolica, plac zabaw i świetny wylot na aglomerację Śląska. Zapraszam do kontaktu. Artur Mlynarski, Lockum Nieruchomości.